Dzień dobry kobiety. Tak jak obiecałam, wskakuję dzisiaj do Was z moją pierwszą biznesową lekcją. Tak jak mówiłam w poprzednim live'ie, moja firma w tym roku obchodzi dziesięciolecie istnienia, a konkretnie zaczynałam działalność, pamiętam tą datę, wpisałam w tym formularzu, gdzie się od, zgłasza otwarcie firmy, wpisałam pierwszego czerwca, równo dziesięć lat temu. I dlatego maj jest dla mnie takim miesiącem świętowania. No, myślę, że chyba sama siebie, sama sobie muszę to poukładać i, i że to naprawdę coś. Cieszę się z tego, ale wiecie, czasem najtrudniej jest docenić samego siebie. I obiecałam Wam ostatnio, że w związku z tym, w związku z tym, że ja robię różne podsumowania tego, jak ja prowadziłam swoją firmę przez ostatnie dziesięć lat, to wyłuskam z tego mojego doświadczenia kilka takich najważniejszych moim zdaniem lekcji, rzeczy, których ja się nauczyłam i będę się z Wami tutaj na grupie tym dzielić. No więc <laughs> na początek wybrałam, wybrałam temat, który każdego z nas dotyczy. Być może kiedy prowadzicie już swoje firmy, to być może to nie jest dla Was, nie jest o Was, ale może będziecie zakładały kolejne swoje firmy, może popełniłyście podobny błąd. Nie mam pojęcia, ale wiem też, że jest na grupie sporo dziewczyn, które... Cześć Beata. Jest na grupie sporo dziewczyn, które dopiero myślą o założeniu swojej firmy i hmm, myślę, że opowiem Wam, zacznę od tego, że opowiem Wam, jak to było w moim przypadku. Pracowałam w korporacji, wcześniej pracowałam w różnych innych firmach, zawsze jako pracownik. W korporacji pracowałam długie lata i ta korporacja zaczęła tak coraz bardziej mnie wkurzać. Zaczęłam, już, już naprawdę zaczynało mnie wszystko drażnić, a najbardziej to, że mam szefa nad sobą. No i gdzieś przewijała mi się ta myśl, że właściwie to ja robię takie rzeczy, że powinnam to robić, że powinnam mieć swoją firmę, powinnam być sama swoim szefem, powinnam układać tą pracę tak, jak wydaje mi się, że powinna być ułożona, a nie, że muszę się do czegoś tam dostosowywać. No i wiecie, ta myśl mi tak błądziła, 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 aż przyszedł taki moment, u mnie to polega, wyglądało tak, że przyszedł nowy szef, zmienił mi się szef, który był po prostu trudny we współpracy i ja przez pół roku próbowałam znaleźć sposób na jakieś, <laughs> nazwijmy to pokojowe współistnienie i yy, przyszedł taki moment, że czymś mnie po prostu tak zirytował, że ja powiedziałam, mam dosyć, położyłam wypowiedzenie i Nie pamiętam, nie, ja chyba, ja chyba najpierw założyłam firmę, a później położyłam wypowiedzenie. No w każdym razie ja otworzyłam firmę na takim potężnym wkurzeniu i na takich emocjach, wiecie, ja Wam pokażę. I szczerze mówiąc, miałam jakiś pomysł. Wierzyłam, że, że potrafię dużo wartościowych rzeczy zrobić i miałam pomysł na to, co będę robiła, natomiast kompletnie nie miałam kontaktów, nie znałam, komu będę chciała to wszystko sprzedawać i tak naprawdę nie do końca miałam pomysł, co chcę robić. Miałam jakąś mglistą wizję, ale nie do końca miałam pomysł, co chcę robić. I po trzecie, trzecia rzecz była taka, że tak, teraz mogę to powiedzieć, kompletnie nie rozumiałam, z czym to się wiąże i kompletnie na czym polega prowadzenie firmy i, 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 i jakie dodatkowe rzeczy będę musiała wiedzieć, ogarniać i, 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 i rozwiązywać jakoś strategicznie. I przyznam szczerze, że moje pierwsze dwa lata, może trochę dłużej, były naprawdę hardcorem. Były bardzo trudne. Okej, ja miałam ogromną wiedzę o kwestiach finansowych, formalnych, nie bałam się urzędów, nie bałam się takich rzeczy jak papiery, więc ja sobie z tymi podstawowymi rzeczami bardzo łatwo poradziłam, ale nie miałam pojęcia o marketingu, nie miałam pojęcia o sprzedawaniu, o nawiązywaniu kontaktów z ludźmi i przyznam szczerze, że ja nikomu nie życzę takiego startu. Mnie pozwoliło przetrwać to, że miałam dużą poduszkę finansową, duży, duży taki, miałam duży margines bezpieczeństwa i dlatego przetrwałam, ale kosztowało mnie to naprawdę wiele. I, i to jest moja lekcja dla Ciebie dzisiaj. To jest, opowiadam moją historię, pewnie Ty masz swoją a i, i każdy może mieć inną. I obszary, w który, na których się znasz i obszary, na których się nie znasz, muszą, mogą być różne, ale spotykam się też z różnymi pytaniami na różnych, od, od ludzi, którzy chcą założyć swoje firmy, ludzi, którzy piszą do mnie prywatne wiadomości albo na różnych grupach na Facebooku. Widzę, co, o czym myślą ludzie, którzy chcą zakładać firmę. I moja rada z tego miejsca, w którym jestem dzisiaj, po doradzaniu iluś innym osobom, iluś, po tym, co ja sama doświadczyłam, ale też po tym, co widzę u, u klientów moich i ludzi, którzy nie są moimi klientami, moja rada jest taka: nie zakładaj firmy, jeżeli naprawdę nie wiesz, co chcesz robić, jeżeli nie przygotowałaś sobie gruntu. I prawda jest taka, że nawet jak ci y, ktoś skrzeczy nad głową, rodzina, znajomi, y, że no słuchaj, mogłabyś wreszcie coś zrobić, no weź chociaż tą firmę załóż, no to, no tamto, to, to nie jest dobry pomysł, jeżeli ty sama y, w środku nie wiesz, co chcesz robić.
Jeżeli ty sama nie masz na sto procent przekonania, co to dokładnie ma być. Mało tego, takie rzeczy jak szukanie, nawiązywanie kontaktów, dowiadywanie się, jak to chodzi, nawet poszukiwanie dostawców, nawet zastanawianie się, w zasadzie pisanie całego biznesplanu, ale nie mam na myśli tego formalnego dokumentu, tylko takie układanie sobie w głowie, okej, a jak zorganizuję to, jak zorganizuję to, jak zorganizuję sprzedaż, jak zorganizuję księgowość, jakie formalności będę musiała układać, to nie zakładaj firmy. Pomijam już kwestię, że, że będziesz musiała płacić Z U S, a, bo teraz są różne preferencje dla ludzi, którzy dopiero otwierają firmy i tak dalej, i tak dalej. Ale będziesz musiała jakieś podatki płacić, jakieś zeznania składać, jakieś wpakujesz się w całą ogromną masę niepotrzebnych formalności. Tak jak mówię, ja miałam e, tą przewagę na początku, że ja z tymi formalnościami radziłam sobie na pstryk. Ja z tym nie miałam żadnego problemu, ale widzę, jakim problemem to jest dla większości ludzi. Więc jeżeli nie masz sprecyzowanego pomysłu i nie masz pierwszego klienta, to nie zakładaj firmy. Bo jeżeli możesz nawet fanpage otworzyć na y, Facebooku, możesz zacząć rozmawiać z ludźmi, możesz założyć bloga, możesz wysyłać newsletter. Dopóki nie masz klienta, to nie musisz zakładać działalności. A wtedy, kiedy będziesz potrzebowała założyć tą działalność, kiedy poczujesz, że tak, to jest to, ludzie są zainteresowani, mam kontakty, mam, wiem, jak chcę to zrobić, to działalność gospodarczą możesz założyć w ciągu, nie wiem, tygodnia spokojnie. Ostatnio moja znajoma zakładała, zaczęła zakładać przed długim weekendem majowym i ma, od drugiego maja ma firmę. I może wystawiać faktury. I, i, i robi to prawnie i legalnie. Więc to naprawdę zakładasz firmę przez internet. No i oczywiście jest druga strona tego medalu. Druga strona tego medalu jest taka, bo nawet wczoraj y, rozmawiałam z pewną znajomą i, i w zasadzie radziłam jej dokładnie co innego niż mówię teraz tobie. Jest też takie coś, nie wiem, czy to szczególnie my kobiety mamy, może mężczyźni mają trochę inaczej, ale jest też coś takiego, że czasem jest tak, że my ten pomysł już mamy. My kontakty już mamy, my już wiemy dokładnie, co chcemy robić. Może nawet mamy rozpisane w zeszyciku A, B, C, D, to będę robiła tak, to tak, to tak, to tak. I jest, to jest druga skrajność, kiedy po prostu już wiesz, już wiesz, już wiesz i stoisz przed decyzją. I zatrzymujesz tą decyzję i nie potrafisz zrobić tego kroku. I wtedy mogę Ci życzyć tylko odwagi. I naprawdę warto wykonać ten krok, nawet jeżeli on nie będzie idealny, nawet jeżeli nie będzie perfekcyjny, to nie ma najmniejszego sensu doprowadzać do perfekcji Twoje tabelki i plany w zeszyciku, to wtedy trzeba naprawdę wykonać ten pierwszy krok, ale dopiero wtedy.
Wracając do tego mojego doświadczenia, to ja niestety byłam w tej pierwszej skrajności. Ja nic nie miałam rozpisane, ja, ni- ja naprawdę nie miałam, e, nie miałam żadnego dokładnego planu, jak będę robić moją firmę i po prostu podjęłam decyzję. Druga skrajność jest taka, że masz wszystko zaplanowane, wszystko jak gdyby rozpisane, sprawdzone, masz kontakty, już wiesz, komu byś mogła sprzedawać, ale nie potrafisz podjąć tej decyzji, więc to są takie dwie skrajności. Nie wiem, na którym końcu tego kontinuum ty jesteś. Ja byłam na tym pierwszym i naprawdę nikomu nie życzę tak trudnego początku. Yy, jeszcze jedna rzecz, zanim skończę opowiadanie o tym, jest jeszcze jedna rzecz. To już nie jest moje doświadczenie osobiste, ale to jest temat, który bardzo często się przewija i u moich klientów, i właśnie u ludzi, z którymi rozmawiam prywatnie. Kwestia otwierania działalności i korzystania przy tej okazji z dotacji. Więc ja powiem tak, jeżeli masz już swój pomysł, masz wszystko przygotowane, wiesz, co chcesz robić i tylko nie podejmujesz decyzji, bo czekasz na dotację, albo aż uruchomią dotację, albo aż, aż jakieś formalności związane z dotacją wypełnisz, to to nie ma sensu. To też jest przeciąganie Twojej decyzji. Moje osobiste zdanie, możesz się ze mną nie zgadzać, ale moje osobiste zdanie jest takie, że jeżeli Twoja firma nie ma szansy być rentowna bez dotacji, to zastanów się, czy ona w ogóle ma, ma szansę być rentowna. Bo dotacja się szybko skończy, a Ty zostaniesz na lodzie. I ym, jest jeszcze dodatkowa kwestia, że y, dotacja, o tym mało kto mówi, ale do, jakby to, że dostaniesz dotację, wiąże się z tym, że musisz spełnić nie tylko na początku określone warunki, ale później musisz też spełnić określone warunki, wypełniać mnóstwo papierologii i to dla niektórych to nie jest problem, ale dla większości to jest spora presja i też no, trudność wypełniania tych wszystkich papierów. Jak najbardziej, jeżeli możesz dostać pieniądze na zakup sprzętu, na, zakup, na taki, wiesz, płynniejszy start swojej firmy, pieniądze, dzięki którym będziesz mogła zrobić jakąś kampanię promocyjną, marketingową, cokolwiek takiego, fantastycznie. Ale sprawdź, czy to nie jest tak, że uwieszasz całą, całe swoje założenie firmy na tym, czy dostanę dotację, czy nie. No to w końcu chcesz tą firmę otworzyć, czy nie? Czy czekasz na świętego Mikołaja, który sypnie kasą i dopiero wtedy ewentualnie tak?
To są oczywiście moje osobiste przemyślenia, nie musisz się z tym zgadzać. Tyle na dzisiaj. Myślę, że wystarczy. Natomiast chciałam Ciebie bardzo zachęcić, żebyś zastanowiła się, jeżeli prowadzisz swoją firmę już jakiś czas, żebyś zastanowiła się, jaką lekcją Ty możesz się podzielić. I jeżeli masz coś takiego, czym możesz się podzielić ze swojego doświadczenia, ze swojego prowadzenia firmy, to wskakuj tutaj na grupie na live'a. Trwa w tej chwili konkurs. Tak zastanawiam się, jak to jasno powiedzieć, bo okazuje się, że nie zawsze jasno to tłumaczę. Trwa w tej chwili konkurs. Można, trzy osoby mogą wygrać moją bezpłatną konsultację biznesową ze mną, więc jeżeli jesteś zainteresowana, to zapraszam. Dla wszystkich pozostałych, którzy wezmą udział, ale nie zdobędą jednej z tych trzech głównych nagród, też przewidziałyśmy nagrody niespodzianki. I zasady są takie. Pomyśl sobie o jakiejś jednej swojej biznesowej lekcji ze swojego życia, ze swojego doświadczenia, którą mogłabyś się podzielić. I w wydarzeniu dotyczącym tego konkursu, ja za chwilę wkleję tu link w komentarzu, opisz, opisz tą swoją lekcję, opisz to swoje doświadczenie, powiedz, jakie wnioski z tego wyciągnęłaś, jak, jakby czego inni mogą się z tego nauczyć, z tego twojego doświadczenia. Zrób to w wydarzeniu, z tym, że jest takie ograniczenie, że w wydarzeniu możesz wrzucić film nagrany wcześniej, albo możesz to opisać, albo możesz, nie wiem, graficznie to pokazać. Natomiast jeżeli chcesz nagrać live'a, no to w wydarzeniu nie ma takiej możliwości, ale robimy wyjątek dla członkiń tej grupy i możesz nagrać live'a dokładnie w tej grupie i to też będzie brane pod uwagę przy, w tym konkursie. Więc no, czekam, czekam na Wasze doświadczenia biznesowe. Wiem, że macie na pewno mnóstwo takich. Zapraszam i będę, myślę, że w przyszłym tygodniu będę myślała o tym, żeby wskoczyć do Was z jakąś kolejną moją lekcją, z moich doświadczeń. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.